Cześć, nazywam się Witek Rogowski i zapraszam Was do cyklu materiałów na temat układów chłodzenia. W poprzednim odcinku omówiłem uszkodzenie uszczelniacza oraz ułożyskowania pompy cieczy i obiecałem wrócić do tematu reklamacji. Temat reklamacji jest tematem, który bardzo często wraca podczas naszych spotkań, podczas naszych szkoleń. Za każdym razem pytacie mnie, co zrobić, żeby reklamacji uniknąć, co się dzieje z elementami w układzie chłodzenia, dlaczego te reklamacje występują. Słuchajcie, jak mantra powtarzam na każdym szkoleniu, że reklamacje tak naprawdę mają tylko i wyłącznie dwa powody. Po pierwsze silikon, po drugie kwestia nieszczelności. Silikon jako ogólnie mówiąc masa uszczelniająca, bo obojętnie czy będziemy używali masy typowej do pomp cieczy, czy będziemy używali silikonu, problemy są te same. Jako ciekawostkę powiem Wam, że trafiła do mnie ostatnio pompa cieczy, która była zamocowana na uszczelniaczu kominkowym. 950 stopni Celsjusza, nie do ruszenia. Natomiast absolutnie tak nie można robić. Silikon to jest coś, co jest w stanie błyskawicznie zniszczyć uszczelniacz, co jest w stanie błyskawicznie rozszczelnić nam pompę cieczy. Słuchajcie, popatrzcie na ten przykład. To nie jest spreparowane. Taka pompa trafiła do nas na reklamację. Patrzcie na tą ilość silikonu dookoła pompy. Ładny kolor, taki ciemnołososiowy. Ładnie widać na tej pompie cieczy. Nie ma mowy, żeby część tego silikonu nie dostała nam się do uszczelniacza. 100% pewne, że po nałożeniu tak grubej warstwy silikonu będzie on nawinięty na uszczelniaczu. To nie jest odosobniony przypadek. Tutaj dla odmiany mamy fana koloru czerwonego. Co prawda do reklamacji przysłał nam pompę z ładnie wyszlifowanym silikonem z czoła obudowy pompy. Natomiast zwróćcie uwagę, ile tego silikonu jest na uszczelniaczu. Nitka silikonu dostanie się pomiędzy dwa pierścienie uszczelniające i w tym momencie mamy wyciek pompy gwarantowany. Nie jestem przeciwnikiem masy uszczelniającej. Rozumiem, że czasami musicie tą masę nałożyć, bo nie da się idealnie wyczyścić powierzchni bloku. Natomiast jeśli tej masy używacie, to musicie na pompę nałożyć bardzo cieniutką nitkę Uważając, żeby nic się nie dostało na część mokrą pompy, żeby nic się nie dostało tam, gdzie będzie tłoczona ciecz. Druga rzecz niezmiernie ważna. Jeśli już nałożyliście ten nieszczęsny silikon, przeczytajcie instrukcję obsługi, nie zalewajcie silnika i nie uruchamiajcie silnika, dopóki ten silikon nie zaschnie. To jest bardzo częsty błąd. Nakładacie silikon na pompę, montujecie pompę, dociskacie, dokręcacie odpowiednim momentem, zakładam, że dokręcacie odpowiednim momentem, zalewacie układ, odpalacie silnik, żeby sprawdzić, czy jest szczelny. W tym momencie silikon, który nie zasechł, jest wciągany przez wirnik na uszczelniacz. Reklamacja za 50, 100, 150 km do nas wróci. Drugim tematem, który do nas bardzo często zgłaszacie, jest wyciek z pompy. To jest rzecz bardzo dyskusyjna. Jest coś takiego jak wyciek technologiczny. Opowiadałem Wam o uszczelniaczu, że są to dwa pierścienie na bazie grafitu i ceramiki, które są smarowane płynem, który krąży w układzie chłodzenia. Część tego płynu w sposób naturalny przedostaje się na drugą część pompy. Natomiast jest to niewielka część, dopóki te uszczelniacze się do siebie nie dotrą, nie ułożą, ta ilość cieczy może być troszkę większa. W zależności od konstrukcji pompy albo będziemy mieli wyprowadzenie bezpośrednio na zewnątrz, wtedy jest taki otworek technologiczny, albo będziemy mieli tak zwany brok, czyli zaślepkę, pod którą będzie mikrokomora, w której ta ciecz będzie się odkładała. Oczywiście taki wyciek nie jest jeszcze podstawą do reklamacji. To jest tak naprawdę kilka, kilkanaście kropel, które nam się przedostaje na drugą stronę pompy. Problem zaczyna się w momencie, jeśli po przejechaniu 500 czy 1000 km widzimy ubytek płynu w zbiorniku wyrównawczym. Wtedy już nie mówimy o wycieku technologicznym, wtedy już mamy do czynienia z nieszczelnością pompy i jak najbardziej można składać reklamację. Przy tej pompie na pewno zwróciliście uwagę na kolor. Ja nie znam płynu do układu chłodzenia, który farbowałby na biało. To jest oczywiście czysty kamień. Świadczy to o tym, że pompa była zalana wodą, co oczywiście widać, jeśli zaczniemy tą pompę oglądać dokładnie. Woda jest świetnym środkiem chłodzącym, natomiast absolutnie nie sprawdza się w samochodach. Absolutnie nie wolno stosować wody w układzie chłodzenia, jedynie płyny, jedynie koncentraty. Obecne samochody pracują w temperaturach znacznie przekraczających 100 stopni Celsjusza i używanie wody podczas dłuższej jazdy grozi zagotowaniem układu i zapowietrzeniem układu chłodzenia. Więcej na temat płynów w układzie chłodzenia powiemy sobie w kolejnym odcinku, na który już teraz Was serdecznie zapraszam.